W ramach projektu rewitalizacji w tym roku realizowane będą dwa zadania na Starym Mieście: przebudowa ulicy Krętej i Podgórnej wraz z przebudową infrastruktury. Zakład Usług Komunalnych szuka już wykonawcy robót.
Został ogłoszony przetarg, właściwie dwa przetargi, oddzielnie na ulicę Krętą i oddzielnie na ulicę Podgórną. W tym tygodniu spodziewamy się ofert, otwarcia ofert. Oba, obie inwestycje są dość podobne. Chodzi o przebudowę, modernizację dwóch ciągów pieszojezdnych, ulicę Podgórną. Tam w ramach inwestycji modernizowane będzie około stu metrów ulicy od strony wschodniej i cała ulica Kręta to jest niewielka uliczka licząca około sześćdziesięciu metrów. Zakres jest podobny, chodzi o wymianę i nawierzchni, i chodników, wymianę lub modernizację instalacji podziemnych, ale też o zbudowanie małej architektury, jakichś ławeczek, donic, takich zaułków, gdzie będzie można wypoczywać, nasadzeń zieleni. Dodatkowo, jeśli chodzi o ulicę Podgórną, przebudowane zostanie również skrzyżowanie z ulicą Zamkową.
Urzędnicy liczą na to, że oba zadania uda się zrealizować do końca letnich miesięcy.